Trzy lata. Niby niewiele. Dla historii Marie Zélie to jednak lata intensywnego rozwoju. Trochę to jak pierwsze lata życia człowieka. Niesamowicie istotne, bo rzutujące na całą przyszłość. Zaczęło się od zauważenia na rynku mody potrzeby, na którą nie znaleźliśmy odpowiedzi. Potrzeby dostępu do kobiecych ubrań, uszytych z naturalnych, oddychających materiałów. Eleganckich, nawiązujących do klasyki, a jednocześnie praktycznych w codziennych wyzwaniach. Nieśmiały start w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku wymagał kilkumiesięcznej weryfikacji pomysłu. Okazało się, że nasz koncept trafił na podatny, niezagospodarowany dotąd grunt. Już rok później, mając na uwadze potencjał marki, zawiązaliśmy spółkę akcyjną. Aktualnie rozwijamy sprzedaż, również zagraniczną, a jednocześnie pozyskujemy finansowanie, które pozwala nam szybko zwiększać skalę działania. Szybki wzrost Marie Zélie widać wyraźnie na liczbach. W ciągu trzech lat istnienia marki dołączyło do nas blisko trzystu inwestorów, dzięki którym zdobyliśmy ponad dwa miliony złotych kapitału na rozwój. Cena emisyjna akcji w ciągu niecałych dwóch lat wzrosła z dwudziestu siedmiu do stu sześćdziesięciu siedmiu złotych. Nasz zespół buduje już więcej niż trzydzieści osób. Kwota zamówień, które obsłużyliśmy, przekroczyła wartość jedenastu milionów złotych. Na Facebooku kibicuje nam aktywne grono prawie sześćdziesięciu pięciu tysięcy fanów. Instagram obserwuje bez mała dwadzieścia dwa tysiące osób, a do kilkunastu tysięcy subskrybentów regularnie dostarczamy świeże treści poprzez firmowy newsletter. Chcemy, żeby nasza marka działała na globalną skalę. Wiemy jednak, że to plan na wiele lat. Trzy pierwsze mamy już za sobą. Jaki rozwój przyniosą kolejne?
Marie Zélie.